W tym poradniku pokażę, jak wykonać ocieplacz na nadgarstek. Składa się on z dwóch części, czyli tutaj rękawka i części ocieplającej samą dłoń. Wykonany jest przy pomocy szydełka cztery i pół milimetra. Rozpoczynamy od wykonania jedenastu oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście. Tak wygląda nasz łańcuszek. Teraz w każdym oczku będziemy wykonywać po jednym półsłupku, począwszy od drugiego oczka łańcuszka, licząc od szydełka. Wkuwam się w drugie oczko, przeciągam nitkę i wykonuję półsłupek. Wkuwam się w drugie oczko i wykonuję w nim półsłupek. W taki sposób łącznie wykonujemy dziesięć półsłupków w tym okrążeniu. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak wygląda na chwilę obecną nasz rękawek. Wykonujemy jedno oczko łańcuszka i obracamy naszą robótkę. No i teraz będziemy po każdym tutaj półsłupku wykonywać po jednym półsłupku. Czyli mamy jeden, przechodzimy do drugiego, wykonujemy drugi, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i ostatni, dziesiąty półsłupek. Powstaje nam kolejna część naszego rękawka. Wykonujemy jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i kontynuujemy w taki sam sposób, czyli w każdym półsłupku, w każdym oczku wykonujemy po jednym półsłupku. Łącznie musimy mieć dwadzieścia cztery rzędy po dziesięć półsłupków. Ja pokażę jeszcze jeden.
Mamy dziesiąty półsłupek w tym okrążeniu. Jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i kontynuujemy tak samo, aż będziemy mieli łącznie dwadzieścia cztery rzędy. Wykonałem już dwadzieścia cztery rzędy, tak to wygląda na chwilę obecną. No i teraz musimy połączyć tutaj tą, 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 tą płaską część, żeby stała się jak gdyby okrągła. No i oczywiście robimy to przy pomocy szydełka lub też igły, to już zależy jak komu wygodniej. Ja pokażę, jak przy pomocy szydełka połączyć dwa końce naszej robótki. Wkuwamy się w pierwsze oczko po drugiej stronie i wykonujemy oczko ścisłe. Wkuwamy się w pierwsze oczko po jednej stronie, znaczy w drugie już teraz, i w drugie po drugiej stronie i wyciągujemy nitkę, wykonując oczko ścisłe. Wkuwamy się w trzecie oczko po jednej stronie, w trzecie po drugiej i przeciągamy, wykonując oczko ścisłe. Za każdym razem wkuwamy się oczywiście w oczko o tym samym numerze, łącząc przy pomocy oczka ścisłego, aż łącznie będziemy mieli dziesięć oczek ścisłych łączących oba końce. No i teraz łączę już dziesiąte oczka ze sobą. Jak widać, powstał nam już rękawek naszej robótki, naszego ocieplacza. No i przejdziemy teraz już do wykonywania części ocieplającej naszą dłoń i będziemy wykonywać dookoła. No i teraz będziemy wykonywać po jednym oczku łańcuszka na początku, a następnie wkuwam szydełko w pierwsze oczko i wyciągam, wykonując półsłupek. Wkuwam się w drugie oczko i również wykonuję półsłupek. Wkuwam się w trzecie oczko i wykonuję również półsłupek.
W czwarte, w którym również wykonujemy półsłupek. W taki sposób, czyli po jednym półsłupku w każdym oczku lub też w każdym rzędzie z tamtego początku wykonujemy dookoła. Łącznie będziemy mieli dwadzieścia pięć półsłupków. Tutaj cały czas dookoła, nic nie zmieniając, po jednym półsłupku. No i jak doszliśmy już do końca okrążenia, wykonujemy oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem w tym okrążeniu, które wykonaliśmy. I mamy wykonany kolejny rząd naszego ocieplacza. Przechodzimy do kolejnego rzędu, który zaczynamy od wykonania jednego oczka łańcuszka, a następnie dwóch półsłupków nawijanych w pierwszym oczku. A tutaj pokażę, nabieram nitkę, wkłuwam, przeciągam i przeciągam przez trzy pętelki na szydełku. Nabieramy nitkę, wkłuwamy się w tym samym oczku i wykonujemy drugi półsłupek nawijany. Teraz w pozostałych oczkach wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym, tak aby łącznie mieć z tymi dwoma pierwszymi dwadzieścia sześć w całym rzędzie.
No i doszedłem do końca tego rzędu, więc na zakończenie wykonujemy oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem nawijanym w tym okrążeniu. Kolejne okrążenie zaczynamy od jednego oczka łańcuszka. Następnie w każdym półsłupku nawijanym, w każdym oczku, które wykonaliśmy poprzednio, wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. Nabieramy nitkę, wkłuwamy w pierwsze oczko i przeciągamy nitkę przez wszystkie trzy pętelki. Nabieram nitkę, wkłuwam w drugie oczko, przeciągam nitkę, mam trzy pętelki, przez wszystkie trzy przeciągam. I w taki sam sposób będziemy dookoła wykonywać, aż łącznie będziemy mieli dwadzieścia sześć. Na zakończenie rzędu oczywiście wykonujemy oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem nawijanym. Kolejny rząd zaczynamy od jednego oczka łańcuszka. Następnie w pierwszym oczku wykonujemy dwa półsłupki nawijane. W kolejnych dwóch oczkach wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. W kolejnym oczku wykonujemy dwa półsłupki nawijane. No i teraz już dookoła w pozostałych będziemy wykonywać po jednym półsłupku nawijanym. Łącznie powinniśmy mieć ich dwadzieścia osiem w tym rzędzie. Ja już wykonałem całe okrążenie, no i teraz przy pomocy oczka ścisłego łączę z pierwszym półsłupkiem nawijanym. Kolejne okrążenie rozpoczynamy od wykonania jednego oczka łańcuszka. Następnie w każdym oczku wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym.
Łącznie w tym okrążeniu będziemy mieli dwadzieścia osiem półsłupków nawijanych. No i tak po jednym w każdym oczku wykonujemy dookoła robótki. Na zakończenie rzędu wykonujemy oczko ścisłe z początkiem okrążenia. Jedno oczko łańcuszka, dwa półsłupki nawijane w pierwszym oczku. W kolejnych czterech oczkach wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. Jeden, dwa, trzy, cztery. W kolejnym oczku wykonujemy dwa półsłupki nawijane. Pierwszy i drugi w tym samym oczku. W pozostałych oczkach dookoła rzędu wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. Łącznie z tymi początkowymi będziemy mieli ich trzydzieści. Na zakończenie rzędu, jak za każdym razem, wykonujemy oczko ścisłe z początkiem tego okrążenia. Następnie będziemy wykonywać jedno oczko łańcuszka. Następnie po jednym półsłupku nawijanym w każdym oczku. Czyli tak jak poprzednio będziemy mieli trzydzieści półsłupków nawijanych w tym okrążeniu. Jeżeli będziemy chcieli, aby nasza robótka miała jeszcze jeden dodatkowy rząd, po zakończeniu tego w pierwszym oczku będziemy wykonywać dwa półsłupki nawijane, następnie w kolejnych siedmiu po jednym półsłupku nawijanym, w następnym oczku dwa półsłupki nawijane, a reszta bez zmian, czyli po jednym. Ja zwiększanie wysokości tej robótki zakończę już w tym okrążeniu. No i na zakończenie oczywiście rzędu musimy wykonać oczko ścisłe z pierwszym oczkiem okrążenia. Wykonujemy jedno oczko łańcuszka, następnie w pierwszym oczku półsłupek nawijany.
No i teraz będziemy wykonywać już otwór na kciuk, czyli musimy pominąć dziewięć oczek. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I w dziesiątym oczku wykonujemy pół, jeden półsłupek nawijany. W pozostałych oczkach wykonujemy bez zmian po jednym półsłupku nawijanym. Tworzymy w ten sposób podział na kciuk oraz pozostałe palce w naszym ocieplaczu. I w taki sposób kontynuujemy do końca okrążenia. Na zakończenie rzędu oczywiście wykonujemy oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem nawijanym. Kolejne cztery okrążenia będą wykonały tak samo i wykonujemy je w następujący sposób. Jedno oczko łańcuszka, półsłupek nawijany w pierwszym oczku, półsłupek nawijany w drugim oczku, półsłupek nawijany w trzecim oczku i jak się łatwo domyślić, po jednym półsłupku nawijanym w każdym kolejnym oczku, bez żadnych zmian ilości półsłupków nawijanych. No i w ten sposób wykonujemy rzędy od dziesiątego do trzynastego. Jeżeli chcemy, aby bardziej, znaczy wyżej zakrywało nam palce, możemy wykonać ich więcej. No jedynie musimy pamiętać o oczku łańcuszka na początku każdego rzędu oraz o oczku ścisłym na zakończenie. Wykonałem już nasze cztery rzędy. No i teraz pozostaje nam już wykonać ostatni, wykańczający rząd. Będzie to jedno oczko łańcuszka, a następnie zwykły już półsłupek w każdym oczku.
Dzięki temu uzyskujemy ładną krawędź naszego ocieplacza na rękę. Kontynuujemy dookoła, wykonując po jednym półsłupku w każdym oczku z poprzedniego okrążenia. Gdy dojdziemy do końca okrążenia, jedyne co nam pozostaje to oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem. Następnie oczko łańcuszka, wyciągamy nitkę, oczko, które wykonaliśmy, zaciskamy. Naszą nitkę odcinamy z zapasem, a następnie przy pomocy igły lub też szydełka rozprowadzamy gdzieś po robótce. Ja najczęściej sprowadzam tutaj do samego dołu, aż do granicy między rękawkiem a częścią docelową i potem lecę wzdłuż. A tak prezentuje się nasz ocieplacz.